W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń. Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow! Koci cyrk!
Pewnego dnia kotki i ich przyjaciele postanowiły założyć własny cyrk.
Ja będę wykonywać triki na rowerze!
A ja będę chodzić po linie.
Ja będę klaunem!
A ja zostanę żonglerem!
A ja magikiem! A ja... E, ja będę akrobatką, która chodzi po linie.
Ale Pianko, babeczka już się do tego zgłosiła. Przecież we dwie nie możecie chodzić po linie. Będziecie sobie tylko przeszkadzać.
O, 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 o. Co w takim razie mam robić?
Pianko, możesz być na przykład asystentką magika.
Nie, Keksik uwielbia wszystkich straszyć. Nie chcę się bez przerwy bać, że za chwilę wyciągnę coś okropnego z jego kapelusza. O! O!
Hmm, zaraz, wiem, kogo nam brakuje. Tresera zwierząt!
O, super, to będzie moja rola!
Przygotujmy się do występów. Dzisiejsze przedstawienie będzie
wspaniałe! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Ha, ha, ha.
Hehe, o, o, o.
O, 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 o. Na początek muszę sobie znaleźć jakieś dzikie zwierzę do tresowania. Hej! Skacz przez obręcz!
Ale ptaszek był zbyt zajęty.
Hmm. Hej, skacz!
Kret się od razu przestraszył, a ślimak był zbyt leniwy.
Proszę cię, ślimaku, skacz przez obręcz!
Proszę, widzę, że wasz trening idzie pełną parą. <laughs>
Nie nadaje się do tresowania zwierząt. Zupełnie nic mi nie idzie, tatusiu.
Hmm, a może poćwiczysz ze mną? Co ty na to?
Tatuś założył puchaty kaptur od swojej zimowej kurtki i zmienił się w dzikiego lwa.
O! Hmm.
Hop i hop! Śmiało, przeskocz przez obręcz, tatusiu lwie!
Mm.
Lwie, skacz! Powiedz, dlaczego mnie nie słuchasz? Jestem twoją treserką. Nie ignoruj mnie! Jeśli nie będziesz mnie słuchać, wyślę cię za karę do kąta. Hej, bez ciebie mój występ nie wyjdzie!
O!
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 Mm.
Oj! Mm? O, czyżbyśmy mieli tu dzikie zwierzę?
Chyba trochę zbyt dzikie. Zamiast mnie słuchać, ucieka ode mnie.
<laughs> Może spróbuj najpierw się z nim zaprzyjaźnić.
Ale jak? Przecież on mnie w ogóle nie rozumie.
Wiesz, córeczko, jestem przekonana, że zrozumie język miłości i dobroci.
Już wiem, skoro dzikie zwierzę zrozumie dobroć i miłość, pokażę mu, że je kocham.
Mm.
I hop!
Potraktowany z czułością tatuś lew zaczął wykonywać sztuczki i wkrótce był gotowy, aby zaprezentować je przed publicznością.
I hop!
Dziękujemy wam wszystkim za brawa! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
I tak właśnie Pianka przekonała się, że najłatwiej jest kogoś czegoś nauczyć, traktując tę osobę z miłością i dobrocią. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Tłumaczenie i dialogi Anna Wysocka. Nagranie i montaż Paweł Siwiec. Zgranie Barbara Jelińska. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Artur Pontek, Adam Pluciński, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Izabela Bukowska-Hondzyńska, Aleksander Mikołajczak i inni.